Witam serdecznie, jestem eZoja, mam na imię Ania i zapraszam na energetykę poniedziałku 28 lutego, jeszcze ostatni dzień miesiąca, 2022 rok. Pamiętajcie, że horoskopy wpadać będą systematycznie co trzecią sobotę każdego miesiąca, a dzisiaj już Was zapraszam na horoskop na marzec, jest już aktywny. Kto jeszcze nie widział, zapraszam. Podgląd na karty jest i teraz. Jeżeli potrzebujesz dłuższej chwili, zastanów się, która z tych opcji do Ciebie bardziej przemawia, którą bardziej do Ciebie ciągnie. Jest opcja numer 1 i opcja numer 2. Jeżeli wybrałeś opcję numer 1, energetyka, aura dnia na poniedziałek. O, działanie! Nie stój, działaj, idź, walcz! Warto, myślę tutaj, podążać za ciosem. To, co ukierunkujesz się, wybierzesz, warto jest zaistnienia i nie wyczekuj. Naprawdę wydarzyć się może wiele, idź za ciosem. Jeżeli się już zdecydowałeś, wybrałeś, to podążaj tym torem. Zwracaj jeszcze uwagę tylko na szczegóły po drodze, żeby czegoś nie przeoczyć. Jeżeli wchodzisz w podpisanie umowy, inicjatywa twórcza zaistnienia w nowym miejscu pracy, ukierunkowanie się całkowicie na nowe, na zdobywanie, na zasługi, na zaszczyty. Zwróć uwagę, 50 razy przeczytaj, zanim podpiszesz. 50 razy zwróć uwagę na to, co jest drobnym drukiem napisane, żeby nie było później jakichś tam zgrzytów po drodze, niejasności. Ale myślę, że warto też sprawdzać spam, maile, SMS-y, żeby też tutaj coś nie umknęło w zdobywaniu, w osiąganiu sukcesów. Jest coś pięknego przed tobą, możliwości zaistnienia, zmanifestowania. Idź za ciosem, działaj. Energia tobie tutaj sprzyja. Zwracaj uwagę tylko po drodze na szczegóły. Jeżeli wybrałeś opcję numer 2, łap równowagę w czynnościach dnia codziennego poniedziałkowego. Możesz tutaj łapać dwie sroki za ogon, działać dualnie, dwie prace być może, dwie czynności, które wymagają większej uwagi. Nie odkładaj nic na później. Zajmij się tym, co jest tu i teraz najważniejsze w tym łapaniu równowagi. Nie warto tutaj czegoś odkładać na później. Planuj swoją przyszłość jak najbardziej, tak? Ale jeżeli zostawisz coś na inny plan, miej świadomość, że coś ci się może nałożyć i w końcu ta któraś ze stron szalupy się przechyli za bardzo i pójdzie nie w tą stronę, co trzeba. Też ta chwiejność taka, nie będzie cały czas równowaga zachowana. Więc zajmij się tym, co tu i teraz jest najważniejsze, bo w końcu będziesz musiała i tak wybrać. Ta chwila nie będzie trwała wiecznie. To jest wybór, nad którym może teraz w poniedziałek będziesz stać. Próba równowagi, złagodzenia pewnych dwóch kwestii. Pewnych spraw, obowiązków. Nie zostawiaj czegoś na później. Nie tkwij w kwestiach marzeń.
Bo tutaj możesz by spaść i stracić na równowadze. Wszystkiego dobrego życzę. Niech się spełnia i wypełnia to, co najlepsze. Miłego poniedziałku, bo jak mówię, jaki poniedziałek, taki cały tydzień, więc wszystkiego, co najlepsze dla Was życzę. Widzimy się codziennie, wtorek, środa, czwartek, piątek, godzina 19, w niedzielę o 18. Zapraszam, pa pa!